Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Nikt się nie spodziewał kolejnego odcinka e, serii Didymos, e, a jest to seria typu e, katolicki głos w swoim domu. No, z tym katolicki to może nie tak do końca, bo wielu by mogło jakiś protestantyzm zarzucić, ale ja uważam, że, <laughs> że nie. E, chciałbym wam opowiedzieć o jednej, e, o takiej refleksji, którą miałem e, w zeszłą, w ubiegłą niedzielę. Było to kazanie, mm, e, przepraszam, Ewangelia e, z fragmentu dru- drugiej części kazania na górze, nie? No i tam Jezus mówi, że e, powiedziano wam tam, że nie, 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 nie będziecie, nie, nie cudzołóż. A ja wam mówię, że ktokolwiek pożądliwie spojrzy na kobietę, e, to już zgrzeszył. E, powiedziano wam nie zabijaj, a ja wam mówię, że ktokolwiek powiedziałby bratu raka albo bezbożniku, winien jest piekła e, ognistego, nie? No i przy tej okazji, akurat byliśmy na mszy dziecięcej, e, no była znamienna po prostu e, scena, e, która e, moim zdaniem e, pokazuje bardzo ważną prawdę o myślę katolikach, przede wszystkim w Polsce, ale może i nie tylko. Mianowicie, ponieważ to była msza dla dzieci, więc ksiądz zawołał te dzieci i mówi: słuchajcie, dlaczego, yy, dlaczego yy, mamy przestrzegać przykazań? No i te dzieci mówią, żeby nie grzeszyć. On mówi, no dobrze, a dlaczego mamy nie grzeszyć? Bo to jest złe. No dobrze, ale... <laughs> I nie uzyskał od nich odpowiedzi. Oni nie byli w stanie powiedzieć dlaczego. I tak dobrze, że nie doszło tam do jakichś takich yy, tam historii pod tytułem, bo Pan Bóg się będzie smucił i tak dalej, i tak dalej. Eee, czy, czy, czy bo, bo pójdziemy do piekła. Eee, więc mogło być gorzej. Myślę, że bardzo wielu dorosłych katolików miałoby problem z wytłumaczeniem, dlaczego, dlaczego należy przestrzegać przykazań. Eee, I ja nagrałem już kiedyś film o przykazaniach eee, i mówiłem, że do mnie bardzo przemawia metafora czy analogia do przepisów ruchu drogowego. Znaczy, moim zdaniem bylibyśmy wszyscy zdrowsi psychicznie, ale też nasza wiara byłaby zdrowsza, gdybyśmy zaczęli myśleć o przykazaniach, o dekalogu, o przykazaniach kościelnych, o, ogólnie o, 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 o tej całej nauce o moralności, którą chrześcijaństwo przedstawia, jak o przepisach ruchu drogowego. No ale jak to, jak to, jak można tak trywializować, sprowadzać to do jakichś przepisów ruchu drogowego? No to ja właśnie wam wytłumaczę, jak to. E, po co są przepisy ruchu drogowego? Czy przepisy ruchu drogowego są po to, żeby e, utrudnić ludziom życie? Pewnie niektórzy tak uważają. E, i, dla, i, I tutaj trzymajmy to w głowie, bo to jest dobra myśl. Są ludzie, kierowcy, którzy uważają, że przepisy ruchu drogowego są po to, żeby im utrudnić życie. Są tacy, którzy uważają, że przepisy ruchu drogowego są po to, żeby państwo się obłowiło na mandatach. Są ta, tacy, którzy uważają, że przepisy ruchu drogowego są yy, bez sensu. Tak? I to samo możemy przełożyć do przykazań, nie? Czyli są ludzie, którzy myślą, że przykazania są po to, żeby ludzie wpadali w pułapkę i Pan Bóg ich wtrącił do piekła. E, są ludzie, którzy myślą, że przykazania są e, po to, żeby e, trzymać za mordę, żeby Kościół mógł trzymać za mordę wiernych, nie? Są tacy, którzy myślą, że przykazania w ogóle są bez sensu, nie? Zobaczcie, jaka analogia. Idźmy dalej. Ja uważam, że przepisy ruchu drogowego są po to, żeby, żeby się nam dobrze jeździło. Bo bez tego byłoby nam trudniej. Jak każdy by jeździł jakby chciał, tak? Jeden by jechał po lewej, a drugi po prawej stronie, nie? Czyli one po, e, e, sprawiają, że możemy bardziej płynnie jeździć. Wiemy, czego się spodziewać. One mają nas zabezpieczać przed tym, żeby się nie pozabijać. Przełóżmy to na przykazania. Więc przykazania są po to, żebyśmy tu na ziemi mogli ten czas przeżyć jak najlepiej. Przepisy ruchu drogowego nie są po to, żeby komuś wręczyć medal za o, pan przez dwadzieścia lat nie złamał żadnego przepisu. No pytanie, kto nie złamał żadnego przepisu, ale nie dostał żadnego mandatu, tak? Medal. Medal, czy tam yy, gentleman na drodze, <laughs> czy coś tam, nie? W sumie to jest jednak yy, też pytanie, czy nie należałoby yy, na przykład yy, w jakiś sposób yy, pro, promować, nie tylko dawać kary yy, jako mandaty, ale też może dawać jakieś właśnie ten. No, w pewnym sensie jest to ujęte na przykład w składkach ubezpieczenia drogowego, nie? Tam O C. Od tego zależy. Masz bez, bezszkodowe, bezwypadkowe, no to płacisz mniej, nie? Czyli teoretycznie są benefity, nie? Ale tak, tak, takich nagród to nie ma, nie? A to warto by było o tym pomyśleć. Taka grywalizacja, zbierasz dobre punkty za to, że nie przekroczyłeś i tak dalej. Myślę, że to ma ten, ma sens. Ale to, to jakby <laughs> zostawmy na boku na razie te przepisy ruchu drogowego. Yy, Przykazania nie są po to, żeby zobaczyć, kto się łapie na, kto lepszy wynik wykręci, a kto gorszy, żeby tych dać do piekła, tych dać do, do, do nieba. Tak jak y, się robi na przykład z wynikami matur czy egzaminów ósmoklasisty, nie? Ci się nadają do zawodówki, a ci do liceum. Ci się nadają do, pie- do nieba, ci się nadają do piekła, a ci do czyśćca. Nie? To, to nie po to jest. W ogóle nie po to. I jeżeli przyjmiemy tę perspektywę, że te przykazania są po to, żeby nam się lepiej żyło tu, na ziemi. Nie po to, żeby zasłużyć na niebo, tylko żeby nam się lepiej żyło tu na ziemi. To jak wrócimy do tej Ewangelii, bo co tam e, ksiądz powiedział? Ksiądz powiedział coś, co e, z jednej strony powiedział jedną rzecz bardzo ciekawą, bo on mówi, ale on to mówi do ludzi Starego Testamentu, Jezus. Gdzie oni traktowali to właśnie na zasadzie takiej, że my musimy to wypełnić, żeby zasłużyć. Mówi, a my jesteśmy ludźmi Nowego Testamentu i my powinniśmy mieć zupełnie inne myślenie. Notabene em, nawrócenie, chyba po grecku, to jest metanoja, czyli zmiana myślenia. Jak ktoś się nawraca, to powinien zmienić myślenie. Nie postanowić, że nie będę robił tego grzechu, tylko zmienić myślenie. I teraz. Jak i, i, ale też powiedział ksiądz rzecz, która moim zdaniem yy, zaprzeczyła temu, co, yy, co, co przed chwilą powiedziałem, bo on powiedział, że zobaczcie, że Jezus wy, wystawia te, wy, wy, te, te przykazania, z którymi mamy problem, żeby je wypełnić, na jeszcze wyższy poziom. Nieosiągalny tak, tak naprawdę, tak? Ktokolwiek popatrzy pożądliwie na kobietę, już z nią y, zgrzeszył cudzołóstwem, tak? I teraz przełóżmy to z powrotem na naszą analogię drogową. To by było tak. Nie mówię ci, czy powiedziano wam ustąp pierwszeństwa przejazdu. A ja wam mówię, że ktokolwiek nie umożliwia yy, yy, drugiemu włączenia się do ruchu, to już z, powinien dostać mandat. Rozumiecie? Że po prostu ma się zmienić zupełnie myślenie. Że jeżeli ja będę myślał o innych ucze- uczestnikach ruchu drogowego, jako o moich bliźnich, ja będę Proszę bardzo, naj, najważniejsze przykazanie, tak? Yy, miłuj bliźniego swego jak siebie samego, tak? Jeżeli ja będę postępował wobec innych uczestników ruchu, tak jak ja bym chciał, żeby wobec mnie postępowali inni uczestnicy ruchu, typu nie siedzieli mi na zde- nie będę siedział na zderzaku, bo ja nie lubię, jak ktoś mi siedzi na zderzaku. Nie dlatego, że są przepisy, że musisz utrzymać odstęp, tylko dlatego, że ja nie lubię. Więc nie będę tego robił komuś. Jeżeli ja nie lubię, że ktoś mi zajedzie drogę i hamuje, to ja tego nie będę robił. Jeżeli ja bym chciał, żeby ktoś mnie wpuścił w tych, z tej podporządkowanej, to ja też będę wpuszczać. To jest takie proste. To jest to ta zmiana myślenia. I jak zmienimy to myślenie nasze o tych przykazaniach, to nagle się okaże, że cała koncepcja e, strasznego sędziego, który siedzi na chmurce i patrzy, kto gdzie tu zgrzeszył i go chce ukarać, jest absurdalna. No bo wyobraźmy sobie, że ktoś jednak te przepisy łamie. Kom- kto nie łamie? Kto jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamieniem, tak? E, to co wtedy? Co robimy z tymi, którzy złamią przepisy? Oczywiście wszystko zależy, jak złamią te przepisy, tak? Czy przekroczyłeś o dziesięć e, kilometrów, czy jechałeś pijany e, samochodem, tak? Czy ktoś zginął w tym wypadku, czy nie? Możesz jechać zgodnie z przepisami, a i tak ktoś zginie. Zdarza się. Ale co my robimy z tymi, yy, z tymi, którzy złamią te przepisy? No przecież nie potępiamy ich. Oczywiście czasami tak. Czasami, jeżeli to jest wsiadł świadomie po pijaku, jechał, zabił, odbiera się mu prawo jazdy, yy, wsadza się go do więzienia i tak dalej, i tak dalej, nie? Ale nie jest naszym celem, żeby każdego, kto jakkolwiek złamie jakikolwiek przepis, od razu potępiać, tak? No nie robimy tak. To dlaczego Bóg miałby tak robić z nami? Koncepcja Boga jako surowego, sprawiedliwego sędziego jest absurdalna. To jest po prostu przekładanie naszej e, ludzkiej e, konstrukcji psychicznej i antropomorfizowanie Boga, czyli robienie, uczłowieczanie Boga. To, to nawet jeśli, to byśmy ten... Tylko że zobaczcie, jaki jest paradoks, że wielu ludzi uważa, że Pan Bóg jest gorszy, gorszy, bardziej surowy niż wielu ludzi, którzy potrafią przebaczyć, którzy potrafią e, okazać miłosierdzie, to Pan Bóg jest od nich gorszy, bo on będzie karał, palił, wtrącał do piekła, nie wiadomo co.
Przecież nie o to Panu Bogu chodzi. Nie po to są przykazania. Przykazania są po to, żebyśmy się nie pozabijali. Żebyśmy mieli dobre życie. Ciekaw jestem, czy komuś ta metafora sprawi jakiś klik. Bo to też jest coś, co w pewnym sensie może wytrącić argument ludziom, którzy krytykują w ogóle Kościół, przykazania i tak dalej. Jeżeli będziesz przestrzegał przykazań, będzie ci się lepiej żyło. Nie dlatego, że dostaniesz jakąś nagrodę, tylko unikniesz negatywnych konsekwencji swoich czynów. Bo yy, yy, wiecie, dlaczego uważam, że yy, należy przestrzegać przykazań? Żeby nie cierpieć. Bo łamanie tych przekazań zwykle kończy się cierpieniem. Nie tylko innych, bardzo często tego, kto łamie te przykazania. Jeżeli yy, cudzołożysz, możesz doprowadzić do rozpadu swojego małżeństwa, będziesz tego kurka żałował. Jeżeli yy, kradniesz, to może się okazać, że te wyrzuty sumienia z powodu tej kradzieży sprawią, że będziesz nieszczęśliwy. Jeżeli żywisz w swoim e, sercu jakąś nienawiść do innego, to to cię od środka zżera. Tak? Niszczy cię. To jest naprawdę z zupełnie egoistycznych powodów opłaca się, tak samo jak opłaca się przestrzegać przepisów ruchu drogowego, tak samo opłaca się yy, przestrzegać przykazań. Ale uwaga, prawie nikt nie jest w stanie przestrzegać wszystkich. I oczywistym jest, że prawie codziennie jakieś łamiemy. I bardzo często nam się udaje bez konsekwencji. Ale miejmy tę... Znaczy i, i właśnie, i to jest wszystko za mało. <laughs> W sensie, jeżeli my będziemy myśleć o przykazaniach, czy to ruchu drogowego, czy ten, żeby tylko nie nabrechtać sobie w papiery, tak? Żeby mi tylko nie zabrali prawa jazdy na trzy miesiące, żeby mi tylko nie przyszło zdjęcie z tego, to to jest właśnie postawa faryzeuszów i to Jezus potępia. A chrześcijanin powinien myśleć inaczej. W ogóle nie powinien myśleć w ten sposób, tylko powinien myśleć w ten sposób, że ja chcę wobec innych na drodze postępować tak, jakbym chciał, żeby oni postępowali wobec mnie.
Czyli nie będę zajeżdżał drogi, nie będę wyprzedzał na trzeciego, nie będę siedział komuś na ogonie i tak dalej, mimo że nie ma w tym momencie, czy małe jest prawdopodobieństwo, że będę, że to będzie jakby natychmiast ukarane mandatem czy, czy czymś innym, nie? To właśnie chodzi o zmianę myślenia, o zmianę myślenia o innych, zmianę myślenia o sobie. Napiszcie, czy ta metafora was, wam się podoba? Czy przeskakuje jakaś klapka? Czy nie? Czy protestantyzm? <laughs> To by było wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia. Cześć.